Witam kochani, dzisiaj będę robiła zakwas z czerwonych buraków. Mam tutaj pięć obranych już buraczków, czosnek, listek, ziele, przegotowana woda. Dodałam na litr wody, daję łyżkę soli, no i słoik. Zaczynamy od krojenia buraczków. Przekroję na pół, będę kroiła takie pół plasterki. Zabiorę sobie to na razie. No, w takie pół plasterki. No muszę te wszystkie buraczki pokroić. Kochani, na razie pokroiłam cztery buraki, bo wydaje mi się, że może być za dużo. Dobrze, najpierw włożę troszkę na dno słoika. Jak trzeba będzie, to dokroję tamtego. Czosnek oczywiście przekroję chociaż na pół. Wrzucę tutaj dwa ząbki, jeden listek, jedną kulkę ziela i znowu buraczki. No chyba tamtego dołożymy buraczka, zobaczymy. I znowu czosnek, listek i ziele i buraczki. No chyba nie, wystarczy. Za pełno by było. Tak będzie akurat. Odstawię sobie na bok. I teraz zalejemy to przegotowaną, przestudzoną wodą. Tak jak powiedziałam, na litr wody łyżka soli. Zalewamy. Tak, żeby przykryć buraczki. Będzie pyszny zakwas po sześciu dniach. Codziennie oczywiście będziemy sprawdzać, mieszać. O, i troszkę wody zostało. I tak wygląda nasz zakwas, znaczy jeszcze nie zakwas, dopiero będzie się robił. Buraczki muszą być zawsze zanurzone pod wodą, nie mogą wystawać. I oczywiście przykryjemy czystą ściereczką i w ciepłym miejscu, tak jak powiedziałam, do sześciu dni. Na razie, kochani, zobaczymy się, jak będzie gotowy zakwas. Witam, kochani, minęło siedem dni. Jak nastawiłam właśnie ten zakwas buraczany, pora go przecedzić. Dokładnie nawet nie będę tak przecedzała, dlatego że z tych buraczków będzie pyszny barszcz. Nawet nie przecedzam, tylko od razu do garczka, razem z tym czosnkiem, z tymi przyprawami i zalewam rosołkiem.
A w lodówki był rosołek w lodówce, dlatego jest taki gęsty. Dodam troszkę wody przegotowanej i będzie pyszny barszcz. Będę gotowała około trzydziestu minut.
No i kochani,
Piękny kolor.
musimy się napić za wasze zdrowie.
Ach, musimy się napić, spróbować naszego barszczu, ale ma piękny kolor.
Przede wszystkim spróbować, czy się udał.
Mm. No to smacznego na zdrowie, wasze zdrowie, kochani.
Wszystkiego najlepszego.
I nasze. Mmm, pycha. To samo zdrowie, samo zdrowie.
Pierwsza klasa, pierwsza klasa. Mm. Barszczyk będzie na pewno dobry.
Mm.
Mm.
Będzie potrzeba, to dodam troszkę zakwasu. Teraz gotujemy przez trzydzieści minut.
Czekamy na barszczyk.
Kochani, minęło pół godziny. Ja już palnik wyłączam. A w międzyczasie dodałam jeszcze jeden świeży buraczek, starłam. Dodałam ząbek czosnku, pieprz i majeranku troszkę. Jest pyszny, ale jak troszkę przestygnie, przecedzimy i dodamy jeszcze odrobinę zakwasu. Także za chwilkę. Teraz wybiorę tą zawartość. Można przecedzić, ale ja sobie tak wybiorę.
Mm.
Bo nawet jak się trafi troszkę tego buraczka startego, to nie szkodzi.
Chłodnie szkodzi.
Tak właśnie.
Ważne, żeby było smaczne.
Tak. Tak dokładnie nie muszę.
I mamy tutaj fajny barszcz.
I dodamy, bo mi się troszkę, troszkę tu rozlało. Dodamy sobie troszkę właśnie zakwasu. Na kolorek i na smak. Teraz jak już właśnie wyłączony, nie gotuje się. O, tak nie za dużo. O, tyle chyba wystarczy. A resztę będziemy sobie trzymać w lodówce i będziemy codziennie sobie pić po kieliszeczku dla zdrowia.
I za wasze zdrowie, kochani.
No i mamy pyszny barszcz. Buraczki się nie zmarnowały. Jest kolorek pyszny, wyglądający pięknie.
Pięknie, pięknie. Jeszcze po kielichu musimy się napić.
Nalejemy sobie zaraz do kubeczka barszczu i spróbujemy. Powiemy Wam, czy dobry.
Do kielicha.
Tylko spróbujemy sobie
Spróbujemy, kochani, barszczyku, który jest bardzo zdrowy i leczy wszystkie wątroby.
gorącego barszczu. No jeszcze Ci doleję.
O, dziękuję, kochanie.
O, jeszcze nam zostało. Będziemy jeszcze na jutro mieli.
I próbujemy
Próbujemy barszcz.
barszczyk. Kochanie, ty pierwsza. Próbuj.
Jest gorący.
Ja wiem, to dmuchaj.
Mucham.
Ja też muszę podmuchać.
Pycha. Mm, pyszny, pyszny. I bardzo zdrowy.
Mm. Kochani, barszczyk udał się.
Pyszny.
Bardzo dobry.
Smacznego, kochani.
Polecamy.
Do następnego.
Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się. Wasze zdrowie.
Pyszny.
Z barszczykiem.